1 Koryntów rozdział 13, część 5. Miłość nie myśli złego, nie raduje się z niesprawiedliwości, ale się raduje z prawdy. 1 Koryntów rozdział 13 wersety 5 i 6. Zastosujmy myśli apostoła Pawła w praktyce do nas samych. Czy posiadam ducha miłości, który nie myśli złego, który jest prostolinijny, nie podejrzewający zła, nie wyszukujący zła w drugich, ani nie przypisujący im złych intencji? Czy posiadam miłość, która zawsze stara się wspaniałomyślnie tłumaczyć postępowanie drugich, tak aby raczej założyć wszelkie możliwe marginesy na wystąpienie błędu w moim osądzie, niż zakwestionować motywy ich serc? Doskonała miłość jest sama w sobie pełna dobrych intencji, ona woli i, na tyle, na ile jest to możliwe, stara się patrzeć na słowa i postępowanie innych z tego samego punktu widzenia. Ona nie ceni wysoko uraz ani domysłów, posądzeń, nie tworzy też sobie dowodów złych intencji z drobnostek, ani takich, którymi poprzez jedne domysły udowadnia następne domysły, a tymi jeszcze kolejne, ani takich, które wynikają z jakichś okoliczności danej sprawy. Jak mówi pewne mądre przysłowie, gdzie mało miłości, tam wiele wad. Niemniej jednak, chociaż miłość pomija zniewagi i nie zwraca na nie uwagi, nie pielęgnując uraz, to nie oznacza to, że miłość miałaby traktować czynicieli zła w dokładnie taki sam sposób, jak traktowałaby swoich przyjaciół. Właściwym, a czasem nawet niezbędnym, może być pewnego rodzaju zauważenie tych zniewag, czy też wykroczeń, to jest na tyle, by nie okazywać takiej samej serdeczności jak poprzednio. Ale przy tym nie powinno być okazywanej ani nienawiści, złośliwości ani kłótliwości, nic poza uprzejmością i łagodnością, tak by zostawić otwartymi drzwi do pełnego pojednania się tak szybko, jak to tylko będzie możliwe, robiąc przy tym wszystko, co jest możliwe, aby zachęcić do takiego pojednania i przejawiając chęć do przebaczenia i zapomnienia doznanej krzywdy.
Czy posiadam miłość, która jest szczera, która nie raduje się z niesprawiedliwości, nierówności, ale się raduje z prawdy? Czy zasady dobra i zła są tak silnie zakorzenione w moim umyśle, czy jestem w tak ścisłej harmonii z dobrem, a w sprzeczności ze złem, że boleję z powodu zła, gdziekolwiek ono się pojawia i współczuję z wszystkimi, którzy w nie popadają, albo bywają usidleni pokusami? Czy tak bardzo sprzeciwiam się złu, że nie zachęcałbym do niego, nawet gdyby to miało przynieść mi jakąś korzyść? Czy jestem tak bardzo w harmonii z dobrem, z prawdą, że nie mógłbym uniknąć radowania się z prawdy i jej powodzenia, nawet gdyby wymagało to naruszenia opinii, jakie sobie na jakiś temat uprzednio wyrobiłem, albo gdyby było to niekorzystne dla niektórych z moich ziemskich interesów? Każdy, kto pragnie rozwinąć w swoim sercu Ducha Świętego, doskonałą miłość, powinien uważnie strzec tego punktu szczerości swoich intencji oraz uczciwości swego postępowania. Nawet najmniejsza pokusa, aby cieszyć się upadkiem dowolnej osoby lub rzeczy, która w jakimkolwiek stopniu przedstawia sprawiedliwość albo dobroć, powinna zostać potępiona i przezwyciężona. Doskonała miłość nie raduje się z niesprawiedliwości, w żadnych okolicznościach ani warunkach, i nie będzie cieszyć się, lecz i wyłącznie smucić się z upadku drugiego, nawet jeśli upadek tej osoby miałby oznaczać nasze własne wywyższenie. Boska miłość, którą apostoł opisuje tutaj jako ducha ludu Bożego, jest miłością, która stoi wysoko ponad wszelkim samolubstwem i jest oparta na ustalonych zasadach, które powinny być z każdym dniem coraz wyraźniej rozpoznawane, i które zawsze i za wszelką cenę powinny być czynione naszymi własnymi zasadami. Jakkolwiek korzystnym mógłby być błąd, miłość nie może brać w nim żadnego udziału i nie może pożądać nagrody, jakie zło niesie ze sobą. Powinna natomiast mieć przyjemność z prawdy, prawdy na każdy temat, a szczególnie prawdy odnośnie boskiego objawienia, jakkolwiek niepopularną mogłaby być ta prawda, jakkolwiek wiele prześladowań mogłaby pociągnąć jej obrona, oraz jakkolwiek wiele mogłaby kosztować utrata przyjaźni tego świata i wszystkich, którzy zostali zaślepieni przez Boga tego świata.
Duch miłości jest tak przywiązany do prawdy, że raduje się z udziału w stratach, prześladowaniach, niepokojach, czy czymkolwiek innym, co może stanąć na drodze prawdy albo jej sług. W pańskiej ocenie jest wszystko jedno, czy wstydzimy się Jego, czy Jego słowa, a słowo pańskie jest prawdą, i On deklaruje, w Ewangelii Łukasza rozdziale 9 wersecie 26, kto bowiem wstydzi się mnie i moich słów, tego i Syn Człowieczy wstydzić się będzie, gdy przyjdzie w chwale swojej i Ojca, i aniołów świętych.
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.